Sprzątacz przypadkowo zniszczył fotel szefa, który był wart siedemdziesiąt tysięcy dolarów. W tym momencie rozległy się kroki na zewnątrz. Przerażony ukrył się pod stołem. Niespodziewanie to właśnie szefowa wróciła. Gdy tylko usiadła na fotelu, ten się załamał. I wtedy odkryła sprzątacza ukrywającego się pod stołem. Zszokowani oboje krzyknęli ze strachu. Szefowa szybko chwyciła leżący obok miecz i zapytała mężczyznę, dlaczego chowa się pod stołem. Sprzątacz skłamał, że tylko sprzątał kurz. W tej chwili szefowa była zdumiona, ponieważ mężczyzna wyglądał dokładnie jak jej dawno zaginiony brat. Nawet inni udziałowcy przywitali się z nim z szacunkiem. Mężczyzna nie miał pojęcia, co się dzieje i w panice uciekł. Jednak szefowa wkrótce go odnalazła i zaprosiła do swojej willi. Wiedziała, że jej brat był niezwykle silny. Aby sprawdzić, czy to naprawdę on, poprosiła go, by ją uderzył, chwaląc się, że jest mistrzynią sztuk walki. Jednak mężczyzna tylko lekko machnął ręką, a szefowa natychmiast poleciała w powietrze. To upewniło ją, że to naprawdę jej dawno zaginiony brat. W tym momencie do domu przyszła siostra szefowej. Od czasu zaginięcia brata zawsze pragnęła przejąć firmę. Wpadła do środka i zmusiła siostrę do oddania umowy o przeniesieniu udziałów, ale gdy zobaczyła mężczyznę, była w szoku. To ona zaplanowała, by brat spadł z klifu. Nie mogła uwierzyć, że to naprawdę jej zmarły brat. Żeby go przetestować, powiedziała, że jej brat uwielbiał sztuki walki i zaprosiła kilku mistrzów sztuk walki na pojedynek z nim. Wyszli na otwartą przestrzeń. Mężczyzna był przerażony i nie wiedział, co robić. Gdy długo nie podejmował działania, siostra była jeszcze bardziej przekonana, że to oszust. Rozkazała mistrzom sztuk walki, by go aresztowali. Zaatakowali go z pełną siłą i wszyscy myśleli, że jest w niebezpieczeństwie. Jednak w następnej chwili mistrzowie zaczęli tracić siły. Wtedy mężczyzna uwolnił potężną wewnętrzną energię. Wszyscy czterej mistrzowie natychmiast zostali sparaliżowani i upadli na ziemię.